Treść tego porozumienia, które będziemy podpisywać, które negocjowaliśmy w tej wersji, w tym kształcie półtora roku, czyli ten proces był długi, złożony, ale doprowadzony do szczęśliwego końca, ma strategiczne znaczenie dla naszej firmy. To znaczy rozbudowa Żelaznego Mostu o Kwaterę Południową to jest niemalże być albo nie być dla naszej firmy i e, oczywiście musi się to odbyć w drodze porozumienia i konsensusu tutaj z, lo-, z lokalnymi społecznościami. E, dla nas dialog społeczny jest częścią naszej misji czy wartości. To konsekwentnie podkreślam ja zawsze w swoich wypowiedziach, że e, wszelkie porozumienia muszą wynikać jakby tutaj z obopólnego konsensusu, a nie z próby wy-, wykorzystywania sytuacji. Nie ma przyszłości K G H M-u bez dobrego dialogu społecznego i to udało się, mam nadzieję, na satysfakcjonujących warunkach uzyskać. Dziękuję panu burmistrzowi za bardzo konstruktywne rozmowy. Rozmawialiśmy wcześniej i mam same jakby pozytywne oceny całego przebiegu naszych rozmów. Tutaj dziękuję również przedstawicielom tych bezpośrednio zainteresowanych społeczności, że jesteście Państwo z nami i wierzę, że K G H M Polska Miedź S A poprzez swoje funkcjonowanie będzie dalej przyczyniać się tutaj do, dla dobrobytu całej, tutaj całego regionu. Jesteśmy firmą społecznie odpowiedzialną. Poziom wynagrodzeń w tej chwili, średni poziom wynagrodzeń w K G H M Polska Miedź S A jest najwyższy, jeżeli chodzi w Polsce, jeżeli chodzi o spółki Skarbu Państwa. To jest z pewnością ten kierunek, który jest właściwy. Możemy sobie na to pozwolić i działając wspólnie, myślę, że zachowamy tutaj dla regionu to, to funkcjonowanie K G H M.
Zanim rozpoczęliśmy tutaj przygotowania do tej inwestycji, wykonana była wielowariantowa analiza potencjalnego miejsca unieszkodliwiania odpadów, która byłaby najbardziej optymalna właśnie z uwagi na wiele kryteriów, o których za chwileczkę, które za chwilę przedstawię w kolejnym slajdzie. Proszę zobaczyć, te pomarańczowe okręgi to są potencjalne lokalizacje, które były analizowane, natomiast kolorem czarnym mamy obrys obiekte-, obecnego obiektu Żelazny Most, jak również tutaj w części południowo-zachodniej mamy dorysowaną, projektowaną kwaterę południową. Tak to wygląda z punktu widzenia lokalizacyjnego.
Każdy taki okrąg miał przypisaną swoją wartość numeryczną i analizowane były tylko tak naprawdę numery. Tak? Nikt nie wiedział do końca, gdzie te lokalizacje są. Każda lokalizacja miała swój indeks numeryczny i każda lokalizacja była rozpatrywana jako indeks numery-, numeryczny. Ta wielowariantowa analiza była dokonana w oparciu o kryteria mierzalne, jak również niemierzalne i mieliśmy wyodrębnione trzy grupy. Była to grupa kryteriów środowiskowych, grupa kryteriów społecznych, jak również grupa, grupa kryteriów finansowych. Ale to, na co chciałem zwrócić szczególną uwagę, to jest wartość sześćdziesięciu pięciu i dwóch dziesiątych punkta, jaka przypadła dla lokalizacji kwatery południowej, czyli tego miejsca, w którym dzisiaj projektujemy kwaterę południową. Druga z kolei lokalizacja otrzymała tylko trzydzieści cztery i osiem dziesiątych punktu. Więc to usytuowanie, czy to ta lokalizacja kwatery południowej to nie było widzimisię K G H M-u, tylko było poparte naprawdę bardzo olbrzymim opracowaniem, które jednoznacznie nam wykazało, że będzie to najbardziej optymalna lokalizacja z punktu widzenia właśnie tych kryteriów, które przedstawiliśmy. Czyli jeszcze raz przypomnę, kilka słów na temat stanu obecnego. Proszę Państwa, na prawym, w prawym górnym narożniku mamy taką przybliżoną mapkę, gdzie widzimy obiekt główny nazywany Żelaznym Mostem, jak również naniesioną projektowaną kwaterę południową. E, widzimy, że projektowana kwatera południowa jest znacznie mniejsza niż sam obiekt główny. Natomiast w chwili obecnej, jeżeli chodzi o parametry obiektu głównego, to bezpiecznie będziemy eksploatować obiekt do rzędu sto dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Dodam tylko, że obecna rzędna deponowania odpadów to jest niecałe sto osiemdziesiąt metrów, a więc mamy jeszcze do zdeponowania piętnaście metrów wysokości. Jeżeli chodzi o projektowaną kwaterę południową, jak również stację segregacji zagęszczenia odpadów, to, która będzie nową instalacją w przypadku K G H M-u, to na ukończeniu mamy wszelkie prace związane z odbiorami poszczególnych projektów. Oddanie do eksploatacji kwatery południowej połączonej razem z obiektem Żelazny Most zapewni deponowanie odpadów dla K G H M-u do roku dwa tysiące trzydziestego szóstego. To jest przybliżona data, tak szacujemy, że będzie to rok dwa tysiące trzydziesty szósty, dwa tysiące trzydziesty siódmy. Wszystko będzie zależało od planów produkcyjnych. Całkowita pojemność połączonych obiektów to będzie prawie miliard metrów sześciennych zdeponowanych i unieszkodliwionych odpadów wydobywczych. Kluczowe daty. Proszę Państwa, w tej chwili jesteśmy w oczekiwaniu w czasie jakby końcowego procesu uzyskiwania decyzji środowiskowej. Zgodnie z harmonogramem mamy taką decyzję uzyskać w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku. Kolejny etap to będzie uzyskanie pozwolenia na budowę i tutaj mamy plan pierwszy marzec dwa tysiące osiemnastego ro-, osiemnastego roku. No i planujemy rozpoczęcie deponowania odpadów w kwaterze południowej na przełomie czerwca, lipca dwa tysiące dwudziestego roku.
Kilka słów na temat konstrukcji zapór. W tej chwili obiekt główny, tak, Żelazny Most, posiada specyficzną konstrukcję zapór funkcjonującą już kilkadziesiąt lat i jest to konstrukcja bezpieczna. Natomiast, aby podążać za trendami światowymi i zapewnić naprawdę jak największe bezpieczeństwo, które jest dostępne w tej chwili, jeżeli chodzi o know-how na świecie w przypadku tego typu konstrukcji, stosujemy jeszcze bezpieczniejszą metodę, która polega na tym, że żółty kolor, idąc od lewej strony, gdzie widzimy zapory początkowe, to te zapory będą formułowane z materiału rodzimego, czyli z piasków rodzimych, które znajdują się obecnie w terenie, czy na terenie czaszy projektowanej kwatery południowej. Ten materiał będzie pobierany i z tego materiału będzie formułowana tak zwana zapora początkowa. I to będzie pierwsza faza budowy kwatery południowej. Druga faza to widzimy taki kolor jasno-szary, czyli opisaną jako zapora z odpadów gruboziarnistych. Materiał ten gruboziarnisty zostanie pozyskany z naszych odpadów, który będzie, które będą przetworzone w stacji segregacji i zagęszczania odpadów. Stacja segregacji i zagęszczania odpadów będzie się składała z dwóch kluczowych elementów. Pierwszym elementem to będzie, będzie bateria hydrocyklonów, która będzie segregowała tak naprawdę nasz materiał na materiał gruboziarnisty i drobnoziarnisty. Natomiast kolejny moduł to są tak zwane zagęszczacze, które będą zagęszczały materiał drobnoziarnisty i odsączały, można tak ogólnie powiedzieć, wodę z tego materiału. Natomiast ta konstrukcja polegająca na tym, że będziemy formowali korpus stateczny zapory z materiałów właśnie gruboziarnistych, wyselekcjonowanych, pozwoli nam uzyskać bardzo wysoką stateczność i stabilność całej konstrukcji. Kilka słów na temat uszczelnienia zapory. Obecnie obiekt główny, czy w ogóle kiedy był projektowany na samym początku, nie było przewidziane jako takie uszczelnienie. Obiekt się uszczelnił samoczynnie w wyniku zastosowanej technologii namywu, czyli deponując odpad na plażach następowała segregacja i sedymentacja materiału, który po latach uszczelnił całą zaporę. Także w tej chwili nie mamy odcieku. Natomiast gdybyśmy taką technologię zastosowali w przypadku budowy kwatery południowej, na pewno w początkowym okresie czasu moglibyśmy się spotkać z sytuacją, że będzie dość mocna infiltracja odpadów do gruntu. Nie mogliśmy sobie na to pozwolić. Z tego względu projektowana kwatera południowa będzie uszczelniona. I teraz zaraz wytłumaczę jak. W środku widzicie Państwo ten obszar żółty z takimi pomarańczowo pomarańczowe kreski ukośne są. Jeden materiał to jest materiał spoisty, to są gliniasto, ma właściwości takie gliniasto-ilaste, bardzo dobre parametry uszczelniające. Natomiast te jasno-szare okręgi w części zachodnio-południowej jest to materiał y, przypominający piasek. W zasadzie jest to piasek, który świetnie nadaje się do budowania korpusu zapór początkowych. I tak też się stanie. Czyli zostanie pobrany ten piasek do budowy zapór początkowych, natomiast po wybraniu z materiału tego spoisto, spoistego i lastogliniastego zostanie dokonane uszczelnienie dna czaszy kwatery południowej. To, co Państwo widzicie, kolor czerwony, to jest geomembrana, która, którą będzie wyłożone, którą będzie wyłożona wewnętrzna część, wewnętrzna strona zapór kwatery południowej. Więc bardzo dobrze mamy rozwiązany tutaj problem związany z infiltracją wód czy naszych odpadów do gruntu. Budowa, tak jak powiedziałem wcześniej, kwatery południowej będzie, będzie dokonana w trzech etapach. Pierwszy etap to będzie wybudowanie zapór, to jest ten kolor pomarańczowy. Po stronie to będą dwie jakby niezależne zapory na tym etapie budowy. Jedna będzie od strony północno-zachodniej, druga będzie od strony południowo-wschodniej. Ten etap będziemy mieli gotowy właśnie gdzieś na poziomie wiosny dwa tysiące dwudziestego roku i w tym momencie rozpocznie się też deponowanie odpadów wytworzonych w stacji segregacji zagęszczania odpadów. Do roku dwa tysiące dwudziestego roku, do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego będziemy nadbudowywali ten kolor pomarańczowy, tak że dojdzie w dwa tysiące dwudziestym roku do zamknięcia koron zapór. No i później nastąpi już trzeci etap, to będzie już tylko i wyłącznie deponowanie odpadów zagęszczonych i wysegregowanych z naszej instalacji. Kilka słów na temat samej technologii deponowania odpadów. Podobnie jak w przypadku podejścia do lokalizacji dokonano wielowariantową analizę, które miejsce będzie najlepsze. Podobnie w przypadku technologii deponowania też bardzo długo zastanawialiśmy się, w jaki sposób zdeponować te odpady, aby były one jak najbardziej, żeby cała inwestycja była jak najbardziej efektywna. I proszę zwrócić uwagę, mamy tutaj takie czerwone linie. Może najpierw opiszemy sam wykres. Oś pozioma pokazuje nam gęstość deponowania odpadów, czyli mamy od wartości jeden do wartości dwa, co oznacza, że na przykład przy wartości dwa to mamy dwie tony odpadów na metr sześcienny zdeponowane, na przykład na skali jeden to jest jedna tona na metr sześcienny. Natomiast na osi pionowej mamy udział części wody w stosunku do jednej tony zdeponowanego odpadu. No i teraz mamy taką wartość jeden przecinek dwanaście i u góry przecina nam się na wykresie z wartością cztery przecinek osiemdziesiąt osiem. jeden przecinek dwanaście to jest gęstość odpadów deponowanych dzisiaj w obiekcie głównym. I pokazuje ten wykres tyle, że na jedną tonę odpadów przypada cztery przecinek osiemdziesiąt osiem metra sześciennego wody. Tak to wygląda. Natomiast my będziemy deponowali w kwaterze południowej odpad o gęstości jeden przecinek pięć. Proszę zwrócić uwagę na wykres, on się będzie znajdował pomiędzy wartością jeden przecinek cztery a jeden przecinek sześć. I zobaczmy, że w tym przypadku dla jeden przecinek pięć tony na metr sześcienny mamy Gdzieś w okolicach tam będzie zero przecinek osiem metra sześciennego wody, czyli praktycznie pięciokrotnie redukujemy wartość wody deponowanej w kwaterze południowej w stosunku do tego, co obecnie mamy na Żelaznym. Rysunek poglądowy stacji segregacji zagęszczania odpadów. Też, tak jak powiedziałem wcześniej, jest to nowa instalacja, której mm, do tej pory w użytkowaniu w K G H M nie było. To, co Państwo widzicie, te dwa wielkie okręgi, to są czterdziestometrowej średnicy zagęszczacze służące do zagęszczania odpadu drobnoziarnistego i odseparowania wody, która będzie z powrotem po odseparowaniu zawrócona do procesu technologicznego, do procesu flotacji. Natomiast tutaj widać pomiędzy tymi dwoma dużymi okręgami taki niewielki okrąg, jest to bateria hydrocyklonów, które służą właśnie do wytworzenia materiału gruboziarnistego, który posłuży do budowania korpusu statecznego zapory. Tu mamy pokazane miejsce lokalizacji stacji segregacji zagęszczenia odpadów. Będzie ona znajdowała się na połączeniu obiektu głównego z projektowaną kwaterą południową. I takie krótkie podsumowanie. Połączone obiekty, czyli projektowana kwatera południowa razem z obiektem głównym, wystarczą na deponowanie odpadów do dwa tysiące trzydziestego siódmego roku. Przyjęto optymalną technologię deponowania odpadów w formie zagęszczonej do gęstości maksymalnie jeden przecinek pięć tony na metr sześcienny, co pozwoli na praktycznie pięciokrotne obniżenie wo-, obniżenie ilości wody kierowanej do kwatery południowej w stosunku do tego, co mieliśmy na obiekcie głównym. I wybrano najbardziej bezpieczną technologię budowy zapór. Tłumaczyłem to na przykładzie właśnie tej konstrukcji wykonanej z wyselekcjonowanego materiału gruboziarnistego, który świetne ma parametry właśnie konstrukcyjne, zapewnia. Jest. Proszę Państwa, to tak w telegraficznym skrócie, na tych kilku slajdach pokazaliśmy pracę, która była wykonywana w K G H M przez naprawdę wiele lat, aby uwzględniać wszystkie czynniki, przede wszystkim kwestie bezpieczeństwa, tak, a z drugiej strony też aspekty ekonomiczne, które dla każdego przedsiębiorstwa, dla każdej firmy są również niezwykle istotne. Dzisiaj mówiliśmy, że będziemy podpisywali porozumienie, nad którym pracowaliśmy wiele, wiele miesięcy i tutaj Państwo macie na slajdzie wyszczególnione obszary, które były przedmiotem naszych rozmów, naszych negocjacji, czasami niełatwych, ale na tyle konstruktywnych, że dzisiaj się mamy możliwość tutaj spotkania i podpisania tego porozumienia. Główne aspekty, których porozumienie dotyczy, to mamy dofinansowanie letniego oraz zimowego wypoczynku dla dzieci i młodzieży. Mamy również aspekty związane z opieką zdrowotną mieszkańców wiosek położonych w okolicy projektowanego, projektowanej kwatery południowej, jak również samego obiektu głównego. To jest kwestia związana z ochroną gleb i upraw, poszukiwanie alternatywnych rozwiązań dotyczących zapotrzebowania na energię cieplną, Poprawę dostępu do internetu, poprawę, tym samym poprawę zasięgu telefonii komórkowej. Są to działania w zakresie szkód górniczych nie tyle standardowe, ponieważ mamy tutaj w K G H M standardowe procedury, procedury, natomiast chcemy szczególną uwagę tutaj, e, szczególnej uwagi i troski chcemy dołożyć w aspekcie likwidacji szkód górniczych czy wyjaśniania potencjalnych zagrożeń związanych z eksploatacją górniczą dla właśnie gminy Polkowice i dla mieszkańców pięciu wiosek. Wsparcie w przygotowaniu do, w procesie rekrutacji. Kilka słów komentarza. Dzisiaj mamy świetny rynek pracy, można powiedzieć, jest rynek pracownika, a nie rynek pracodawcy. Natomiast chcemy tutaj wyciągnąć rękę w kierunku do mieszkańców pięciu wiosek i zawieramy porozumienie, w którym na preferencyjnych warunkach będziemy zatrudniali osoby, które mieszkają na terenach miejscowości objętych porozumieniem. Zapewnienie bezpieczeństwa społeczności bezpośrednio sąsiadującej z Żelaznym Mostem. Jest to szereg tutaj akcji, szkoleń, spotkań mających wyjaśnić charakter prowadzonych prac u nas, tak żeby wyjaśnić wszystkie wątpliwości, ponieważ najwięcej strachu, najwięcej obaw generuje się wtedy, kiedy ktoś nie rozumie danego procesu, czy nie rozumie istoty inwestycji. Myślę, że te wszystkie spotkania, które były, jak również te, które na pewno będą, pozwolą wyjaśnić wszystkie wątpliwości w taki sposób, żebyśmy my mieli, mieli przekonanie, że to, co robimy, jest bezpieczne, aczkolwiek my to przekonanie już mamy, ale chodzi przede wszystkim o to, żeby tą wiedzą, tymi naszymi wiadomościami podzielić się z mieszkańcami i wyjaśniać im.
Dzisiejsze porozumienie nie spowoduje nagłego wzrostu bogactwa gminy Polkowice finansowego, ale na pewno spowoduje wzrost takiego bogactwa w budowaniu relacji między wielkimi przedsiębiorcami, dzięki których Polkowice świetnie się mają, a mieszkańcami naszej gminy.
Czyli co, spodziewa się pan ruchu w interesie?
<laughs> To nie jest pierwsze porozumienie, to jest już kolejne. Tak naprawdę to dzisiaj podpisaliśmy aneks, no, można powiedzieć kontynuację porozumienia i mam wrażenie, że ponieważ jak Państwo wiecie, Kwatera Południowa i funkcjonowanie gromadzenia, czyli zasady gromadzenia odpadów przez K G H M to są jeszcze dziesiątki lat. To być może i tutaj wyrokuję, że i dla porozumienia czas to są dziesiątki lat. No chociażby dlatego, że taka firma jak K G H M, co podkreślił pan prezes, jest skazana, ale w tym pozytywnym znaczeniu i, i chętna do tego, żeby z mieszkańcami, z regionem, ze społeczeństwem współpracować w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu. I, i chwała, że możemy to robić, że mieszkańcy mogą oprócz tych wszystkich zalet, dzięki którym i gmina Polkowice ma się dobrze, i mieszkańcy żyją w gminie i w regionie, gdzie jest praca, gdzie jest naprawdę Dużo pozytywów, również dodatkowo jeszcze coś otrzymać, no bo jednak nie ma co ukrywać, działalność K G H M-u pewnego rodzaju jest uciążliwością dla regionu, ale jednak te pozytywy są dużo większe.
Podatki do samorządu to nie jest jedyny plus, który przemawia za tą inwestycją.
No na pewno nie. No, chwała, że tak jest skonstruowana zasada finansowania samorządu w Polsce, że te podatki trafiają do budżetów gmin, ale miejsca pracy, działalność biznesu, współpraca z, tak, tak jak dzisiaj z, przedsię-, z przedsiębiorstwami, taka symbioza działalności, to są plusy, których może nie codziennie je zauważamy, ale które są fajnie, że w ten sposób jak dzisiaj.
No, jeżeli chcemy zapewnić funkcjonowanie firmy na kolejne dekady, to musimy inwestować w innowacyjność, dlatego podpisaliśmy umowę z Grupą Azoty, ale też musimy realizować kluczowe inwestycje tutaj w regionie, jak rozbudowa Żelaznego Mostu o Kwaterę Południową i to byłoby niemożliwe, gdyby nie dobra współpraca tutaj z lokalnymi środowiskami, mieszkańcami i to nam się udało osiągnąć. K G H M jest firmą o bardzo dużym znaczeniu dla regionu i wywiązujemy się z tej społecznej misji.